Siema wszystkim. Dzisiaj mamy Renault Master z 2019 roku i dostawczak Blaszak. I uzupełnimy sobie tutaj AdBlue. Poziom już jest niski, kontrolka się świeci i zobaczymy, ile nam to zostało. Na 1500 km zostało nam AdBlue, więc teraz go sobie uzupełnimy. Ja wyłączę. I tak jak tutaj jest z lewej strony od kierowcy znajduje się wlew paliwa, tak z drugiej strony, od strony pasażera z prawej strony znajduje się wlew AdBlue. Należy najpierw otworzyć drzwi i ukazuje nam się tutaj ten niebieski charakterystyczny korek od AdBlue. Jeszcze jest podpisany. Dobra, ja biorę bańkę. Na początek 10 litrów, zobaczymy, ile wchodzi. Pierwszy raz będę uzupełniał AdBlue tutaj w tym masterze akurat. Odkręcamy. Tutaj weźmiemy sobie lejek. Podbierzemy stąd. Nakręcimy go sobie. Jedną ręką trochę niewygodnie, ale cóż się da radę to zrobić. Ja sobie bańkę obrócę, żeby nam tutaj też nie ciekło. Zakręcamy. Dobra. I co? I wkładamy sobie tutaj tego węża. Czekajcie, ja sobie jakoś to ustawię telefon, tak żeby nie było. Może w ten sposób. Teraz sobie sprawdzę, czy widać wszystko. Dobra, będzie widać. Więc ja was tak zostawiam. I będę uzupełniał AdBlue. Wkładamy sobie to lecimy z AdBlue. Zobaczymy, ile tutaj się zmieści. Przydałoby się przebić bańkę, to szybciej by nam schodziło. Powietrze zasysa i nie idzie. Szybko uzupełnić tego. Chwileczkę. Dobra. Wkładam z powrotem. Żeby było szybciej. Dziura w bańce. I od razu idzie szybko.
Moment i 10 litrów weszło. Bez żadnego marudzenia. Teraz zabiorę Was, zobaczymy, jaki jest poziom. Uruchamiamy silnik. Jeszcze się świeci. Poziom praktycznie. O, teraz zniknęło. Czyli wystarczy uzupełnić, odpalić silnik i poziom się wyrównuje. Co my tu mamy? Jakiś komunikat jeszcze odnośnego? Nie, no nic już tutaj nie ma. Więc poziom AdBlue został uzupełniony. Jak na wskazówce pokazało, jest do pełna. Czyli przy tym stanie, co zostało 1500 km, wchodzi 10 równo litrów do pełnego, żeby był uzupełniony AdBlue. Dobra, jeżeli komuś się podobał materiał, był przydatny, niech zostawi subskrypcję, lajka, jakiś komentarz, jak się podobało. Na razie, cześć, tyle w tym temacie.